Wyobraź sobie korytarz wagonu nocnego pociągu. Przedziały pogrążone w ciemności. Tylko rytmiczne stukanie na stykach szyn, uspokajające, monotonne, śmiertelnie monotonne. W kabinie maszynisty płonie lampka ostrzegawcza. Czerwone światło pulsuje w rytm twoich uderzeń serca. Masz dwie sekundy, żeby zareagować. Dwie sekundy, które dzielą cię od życia lub śmierci. Naciskasz czuwak. Ale co się stanie, jeśli tego nie zrobisz? Kaseta czterysta cztery przedstawia Julianka, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt sześć. Rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty szósty. Polska Ludowa. Kraj strajków, aresztowań i cenzury. W czerwcu płonie gmach Komitetu Wojewódzkiego P Z P R w Radomiu. Robotnicy blokują tory w Ursusie. Powstaje K O R, zalążek Solidarności. Ale tej nocy szóstego października polityka nie ma znaczenia. Na kolei panuje względny spokój. Trzy katastrofy w ciągu trzech lat to statystyka akceptowalna. Radkowice, Chorzów, Marciszów. Ta ostatnia bez ofiar śmiertelnych, ale z przerażającą lekcją, której nikt nie wyciągnie. System działa. Semafory, rozjazdy, czuwaki. Wszystko zaprojektowane, by chronić człowieka przed jego słabością. S H P. Samoczynne hamowanie pociągu, genialny w swojej prostocie mechanizm. Elektromagnesy przy torze, lampka w kabinie, sygnał dźwiękowy, pięć sekund na reakcję. Jeśli maszynista nie naciśnie czuwaka, system przejmuje kontrolę. Hamowanie awaryjne, automatyczne, nieodwołalne, bezpieczne. Przynajmniej w teorii, bo system zakłada, że maszynista jest przytomny, że może zareagować, że chce zareagować. A co jeśli nie chce? Co jeśli zasnął? Stacja Julianka. Mała stacja między Częstochową a Kłobuckiem. Budynek stacyjny, dwie nastawnie, tor główny i boczny. Rutynowa praca dyżurnego ruchu. Na tor główny wjeżdża pospieszny z Krakowa do Helu. Lokomotywa E U zero siedem myślnik sto sześćdziesiąt osiem. Zielona maszyna o mocy dwa tysiące kilowatów, zdolna do prędkości sto dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę. Skład zatrzymuje się zgodnie z rozkładem. Pasażerowie śpią. Nikt nie wysiada. Julianka to przystanek techniczny. Chwilę wcześniej przejechał inny nocny pospieszny, Lublin-Wrocław.
Na czele E U zero siedem myślnik zero sześć dwa. Wyprawiony prawidłowo. Wszystkie dokumenty w porządku. Zielone światło. Dyżurny czeka na potwierdzenie z Turowa, że szlak jest wolny. Ustawia rozjazdy dla krakowskiego składu. Zwykła noc, zwykła praca. A potem słyszy to. Szum. Od strony Częstochowy. Narasta. Zbliża się. Dyżurny patrzy w kierunku czerwonego semafora. Tam, gdzie szlak powinien być zamknięty. Tam, skąd żaden pociąg nie powinien nadjeżdżać. Ale coś nadjeżdża. Z ciemności wyłania się lokomotywa E U zero siedem myślnik zero sześć dwa. Ta sama, która przed chwilą odjechała w stronę Wrocławia. Tylko że jedzie tyłem. Bez świateł. Bez hamowania. Prosto na stojący skład krakowski. Dyżurny krzyczy, ale w nocy nikt go nie słyszy. Zderzenie następuje o dwudziestej trzeciej czterdzieści osiem. Nie ma słów, które mogłyby opisać ten dźwięk. Metal rozdzierający metal. Szkło pękające w tysiące fragmentów. Ludzkie krzyki, krótkie, urwane. A potem cisza gorsza niż krzyki. Ostatni wagon pociągu wrocławskiego, wagon sypialny numer zero zero jeden, zostaje zgnieciony jak puszka. Wgnieciony do środka. Ludzie w przedziale sypialnym nie mieli szans. Większość ginie natychmiast. Pierwsi na miejscu są mieszkańcy Julianki. Biegną z latarkami, łopatami, co mają pod ręką. Widzą sceny, które będą śnić im się przez resztę życia. Później przybywają służby ratunkowe. Strażacy, milicja, lekarze. Dwadzieścia osób ginie na miejscu. Kolejne sześć umiera w drodze do szpitala. Ponad sto osób zostaje rannych. Załoga lokomotywy krakowskiej ratuje się ucieczką w ostatniej sekundzie. Widzą nadjeżdżający cień i skaczą z kabiny. Słyszą zderzenie za plecami. Odwracają się i widzą swoje miejsce pracy przekształcone w ruinę. Rankiem na miejsce przyjeżdża wicepremier Alojzy Karkoszka i minister komunikacji Tadeusz Bejm. Patrzą na wrak. Patrzą na plandeki przykrywające ciała. Patrzą na dyżurnego, który nie może przestać dygotać. Jak to się mogło stać? Pyta minister. Nikt nie odpowiada, bo odpowiedź jest zbyt przerażająca.
Komisja bada wraki, sprawdza dokumentację, przesłuchuje świadków. Dyżurny z Julianki nie zawinił. Pociąg został wyprawiony prawidłowo. Semafory działały, rozjazdy ustawione poprawnie. Problem nie leżał w infrastrukturze. Problem siedział w kabinie lokomotywy E U zero siedem myślnik zero sześć dwa. Maszynista, czternaście godzin pracy za sobą. Przekroczony czas, zmęczony, śpiący. Pomocnik, pijany. Stężenie alkoholu we krwi przekracza normę kilkukrotnie. A pociąg? Pociąg po opuszczeniu Julianki zaczął wspinać się na wzniesienia Wyżyny Częstochowskiej. Tor prowadził pod górę. Lokomotywa traciła prędkość. sto kilometrów na godzinę. osiemdziesiąt, sześćdziesiąt, czterdzieści. W kabinie nikt nie reagował. Maszynista spał. Pomocnik był zbyt pijany, by zauważyć problem. Pociąg zwolnił do zera gdzieś w okolicach Lusławic. I wtedy stało się coś, czego system nie przewidział. Hamulce nie zostały zaciągnięte. Skład stał na pochyłości. Setki ton stali, żelaza i nieświadomi niczego pasażerowie. Grawitacja zaczęła działać. Najpierw centymetr, potem metr, dziesięć. Pociąg zaczął się staczać w dół. Nabierał prędkości. dziesięć kilometrów na godzinę. dwadzieścia, trzydzieści. Tor prowadził prosto, w dół. Bez zakrętów, bez przeszkód. Z powrotem do Julianki. W kabinie sygnał S H P piszczy co minutę. Lampka miga, ale nikt nie reaguje. Albo czuwak został wyłączony celowo, żeby nie budzić śpiących, albo obaj, maszynista i pomocnik, co minutę instynktownie gasili alarm i natychmiast zasypiali ponownie. Tak czy inaczej, stalowa bestia przyspieszała. W ciemności, tyłem, bez świateł, bez hamowania. I nikt jej nie zatrzymał. Pół roku później pada wyrok. Maszynista, jedenaście lat więzienia, dziesięć lat zakazu prowadzenia pojazdów mechanicznych. Pomocnik, to samo. Dyspozytor, dwa lata. Lokomotywa E U zero siedem myślnik sto sześćdziesiąt osiem przetrwała katastrofę, ale trzy lata później zostaje skasowana po kolejnym wypadku. Jakby nosiła przekleństwo. E U zero siedem myślnik zero sześć dwa jeździ do dziś. Malowana na nowe barwy. Używana przez prywatne firmy towarowe. Ale maszyniści, którzy ją prowadzą, mówią, że coś w niej nie gra.
Dziwne odgłosy w nocy. Czuwak, który włącza się sam. Cienie w kabinie, gdy patrzysz w lusterko. Oczywiście, nikt nie mówi o tym oficjalnie. Przy budynku stacyjnym w Juliance stoi krzyż. Zwykły, drewniany. Nikt nie dba o tablicę. Napis zatarł się z czasem. Oficjalne dokumenty zniknęły, zarchiwizowane w miejscach, do których nikt nie ma dostępu. Kilka artykułów w Nowych Sygnałach z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego i Głosie Maszynisty z dwa tysiące trzynastego. To wszystko, co zostało. Reszta jest ciszą. Ale jeśli pewnej nocy przejedziesz przez Juliankę, gdy stacja będzie pusta, a tor błyszczący w świetle księżyca, posłuchaj. Może usłyszysz stukot kół, ale od złej strony. Może zobaczysz światła lokomotywy, ale jadącej tyłem. A może, jeśli będziesz miał szczęście, usłyszysz tylko cichy skowyt hamulców.